Bugatti Veyron to 1001 koni i prędkość maksymalna ponad 400 km na godzinę. Tego samochodu nie trzeba już chyba nikomu przedstawiać. No ale jakbyś się tak wczoraj dopiero obudził z jakiejś śpiączki, tam dowiesz się wszystkiego, co powinieneś wiedzieć o Bugatti Veyron. Jednak pojawienie się Veyrona w 2005 roku to był dopiero początek jego przygody, bo Bugatti przygotowało dla klientów wiele niespodzianek, czyli wiele specjalnych wersji. A my także mamy dla Ciebie niespodziankę. W tym odcinku będzie konkurs, w którym będzie można wygrać 3 bony o wartości 100 zł oraz jeden bon o wartości 200 zł, który będziesz mógł zrealizować w sklepie internetowym iParts.pl z częściami i akcesoriami do Twojego samochodu. O konkursie opowiem Ci później, a ja przypominam, że jestem Grzegorz, to jest kanał Motoryzacja z innej perspektywy i zaraz wchodzimy w świat Bugatti Veyrona, aby poznać te najciekawsze wersje, które jak zawsze przedstawię z innej perspektywy. Na początek zacznijmy od kasy, bo wiesz, trzeba mieć sporo hajsu, aby kupić Bugatti Veyrona. No a kto bogatemu zabroni? Bugatti Veyron w dniu premiery kosztował około 1,2 miliona euro. I to było bez podatków i dodatków. Ale to jeszcze nic, bo nie uprzedzajmy faktów. Prawdopodobnie w 2007 roku pojawił się pierwszy model Veyrona, który był specjalnie zmodyfikowany pod klienta. Nazywa się Pegaso, czyli Pegas i prawdopodobnie odnosi się do skrzydlatego konia z greckiej mitologii. No ale to nie jest tutaj takie istotne. Tylko to, że kupił go jakiś bogaty obywatel Rosji czy Ukrainy, który rezyduje sobie w Emiratach Arabskich w tym hotelu, gdzie jeden nocleg zaczyna się od 10 tysięcy złotych. No i ten facet chciał mieć rejestrację samochodu taką, jaką mogą mieć tylko szejkowie, czyli jedna litera i jedna cyfra. O taką, jaką widzisz na jego Bugatti Veyron Pegaso. No ale gość nie był szejkiem, więc jak udało mu się zdobyć taką rejestrację? Kasa, panie, kasa robi cuda. Udało się facetowi załatwić serię rejestracji od C1 do C12, no i jedna taka kosztowała go tyle, co Bugatti Veyron. Tak, jedna taka rejestracja kosztowała go ponad 1,2 miliona euro. Przecież to jest szok. I na początek taką ciekawostkę chciałem Ci przedstawić, a kolejną jest model Cabrio, który pojedzie tylko 130 km na godzinę.
Model Cabrio Bugatti Veyrona pojawił się w 2009 roku, choć to nie jest do końca cabrio. To taka targa, czyli z zabudową z tyłu i w tej wersji, która także ma 1001 koni, Bugatti zaleca, aby nie jechać więcej niż 130 km na godzinę. Co? 130? Panie, tyle to tylko pojedzie. Okej, już wyjaśniam, bo ta sprawa jest z innej perspektywy. Jeśli dach masz zamknięty, to wersja Grand Sport, bo tak nazwali ten model, dokładnie to Bugatti Veyron Grand Sport. Więc jak w tym modelu dach jest zamknięty, to pojedziesz ponad 400 km na godzinę. Znowu jak dach będzie otwarty, to pojedziesz tylko 360 km na godzinę. Tylko 360 km na godzinę. Jak to w ogóle brzmi? W każdym razie dach w wersji Grand Sport nie chowa się automatycznie, tylko go musisz zdjąć ręcznie i nie zmieści się potem w bagażniku, więc musisz go zostawić w garażu. No ale co jeśli zacznie padać? No właśnie, szkoda by było zrobić basenik z tego Veyrona, więc Bugatti przygotowało materiałowy dach, który masz w bagażniku i po jego założeniu Bugatti zaleca, aby nie przekraczać prędkości 130 km na godzinę. Więc wychodzi na to, że w tym przypadku Tico może faktycznie pozamiatać Bugatti Veyrona. No kto by się tego spodziewał? Skoro mówiliśmy o wersji topless Veyrona, to może pójdźmy dalej i pogadajmy o nagości. Jakby co, to w tamtym filmie jest sporo nagości, ale w tym będzie inna nagość, bo wyobraź sobie, że idziesz do salonu kupić samochód i sprzedawca ci mówi, że ma dla ciebie auto, które nie jest polakierowane i trzeba za niego więcej zapłacić. Okej, to nie był dobry przykład. No bo przy tej pani to pewnie by to przeszło. No więc załóżmy, że ten pan proponuje ci samochód, który nie ma lakieru i przez to kosztuje więcej. To pewnie zrobiłbyś mu tak.
Hello? Hello, anybody home?
No ale w Bugatti patrzą na to z innej perspektywy. To, co właśnie oglądasz, to model Veyron Pur Sang, a to oznacza czysta krew. Co w rzeczywistości oznacza, że te srebrne elementy nie mają na sobie lakieru i to jest nagie aluminium. Tak jest, surowe aluminium, które nie ma na sobie lakieru. Czyli czysta krew. Powstało 5 sztuk tej specjalnej wersji i sprzedały się bez problemu, więc w 2009 roku pojawiła się kolejna naga wersja Veyron Grand Sport Sang Bleu, gdzie mamy surowe aluminium, ale karbonowe elementy także nie są lakierowane, tylko barwione na niebieski. W sumie jeśli chodzi o rok 2009, to Bugatti miało pełno niespodzianek. Czekaj, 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 my także mamy niespodziankę. Przypominam, że do wygrania będą bony do wykorzystania w iParts.pl. No a iParts.pl to sklep internetowy, gdzie znajdziesz części do swojego auta. Wystarczy tylko wybrać model, wersję samochodu i wszystko masz dostępne na kliknięcie myszki.
Łatwo wybierzesz także sobie olej do swojej fury, bo jest tutaj specjalny dział z olejami. Mają także akcesoria, które są przydatne w każdym samochodzie. Tak samo jak mają opony na zimę i wystarczy tutaj wybrać szerokość, profil. Wiesz co? Nie musisz tego robić sam, bo mają infolinię, gdzie doradca pomoże Ci wybrać części opony czy poszukać, czego tam potrzebujesz. Tutaj masz kontakt do infolinii, śmiało do nich dzwoń. No a wracając do zimy, to pomyśl, co byś potrzebował do swojego auta na zimę. Bo właśnie z tym jest związany nasz konkurs. No ale o tym będzie później, bo teraz powrót do Veyrona. W 1909 roku Ettore Bugatti przeniósł się do Molsheim w Francji, założył firmę produkującą samochody, gdzie nazwa wzięła się oczywiście z nazwiska założyciela. No a w 2009 roku, jakby nie patrzeć, było równo 100 lat od czasu, jak powstała marka Bugatti. W 2009 roku było stulecie marki Bugatti i przygotowano wiele specjalnych wersji. A ja chciałem wyróżnić model Bugatti Veyron Centenaire Edition. W sumie to były 4 modele i intrygująca jest w nich kolorystyka, ponieważ każdy kolor opowiadał inną historię, jednak zanim Ci powiem jaką, to musisz wiedzieć, że ta edycja nawiązuje do wyścigowego modelu Typ 35, który jest najbardziej utytułowanym autem wyścigowym na świecie. No ale w wyścigach samochód to dopiero połowa sukcesu i potrzebny jest kierowca. I każdy kolor specjalnej wersji odpowiada innemu kierowcy, który ścigał się w Bugatti Typ 35. Jean-Pierre Wimille dostał niebieskie barwy, a to dlatego, że kiedyś w wyścigach kolory odpowiadały narodowości i Francja miała niebieskie barwy. Czerwone to oczywiście Włochy i ten kolor należał do Achille Varzi. Wielka Brytania to oczywiście zielony kolor, a kierowca to Malcolm Campbell. A znowu mało kto wie, że białe barwy to niemieckie barwy. I tutaj mamy kierowcę Hermann zu Leiningen. Nie powiem, fajna ta kolekcja z linii Centenaire Edition. Ale myślę, że fajne jest też połączenie dwóch luksusowych marek. Marka Hermes powstała w 1937 roku. Bo właśnie wtedy Thierry Hermes otworzył swój pierwszy sklep z akcesoriami jeździeckimi, a dziś Hermes robi także ekskluzywne ciuchy, dodatki czy perfumy. No i w 2008 roku pomogli stworzyć Bugatti model Veyron FPG P Hermes, gdzie nazwa pochodzi z ulicy, gdzie była pierwsza kwatera marki Hermes. I nie powiem Ci, jak cała ta ulica się nazywa, bo ja mam problem poprawnie powiedzieć. 30, a może 30, albo 30. W każdym razie FBG to skrót od tego FBO, czy jakoś tak. A co do modelu, to we wnętrzu znajdziesz dużo wypasionej cielęcej skóry, która dodaje klimatu. A na zewnątrz kolory nawiązujące do charakteru marki Hermes. A co powiesz na elementy wykonane z porcelany?
To Veyron L'Or Blanc, inaczej mówiąc białe złoto, a białe złoto to porcelana. Więc mamy tutaj wzór rzeźby stworzonej przez Rembrandta Bugattiego, brata Ettore. Logo z tyłu także jest porcelany, korek wlewu paliwa także jest wykończony porcelaną. Dobra, dość tej artystycznej duszy Veyrona, czas na coś innego. Bugatti po stworzeniu swojego dzieła musiał udowodnić, że ich model faktycznie pojedzie ponad 400 km na godzinę. Więc pojechali na tajny tor Volkswagena i rozpędzili Veyrona do 408,47 km na godzinę. Tym samym model ten stał się najszybszym drogowym samochodem świata. No ale jak rzucisz się na takie rekordy, to musisz wiedzieć, że ktoś będzie chciał cię pobić i tak zrobili Amerykanie. SSC Ultimate Aero TT, czyli auto, które ma 1200 koni wyciśnięte z silnika od Corvetty i te auto zamierzało pobić Veyrona. I pierwsza próba była w 2009 roku i zakończyła się na prędkości 370 km na godzinę. Ale to z powodu awarii. Więc tego samego roku Ameryka wróciła i ustalili średnią szybkość na poziomie 411,72 km na godzinę. Średnia, ponieważ czas Veyrona nie był w sumie oficjalny, bo trzeba pojechać w jedną, a potem w drugą stronę i wyciągnąć średnią. A Veyron pojechał tylko w jedną. W jedną czy drugą Niemcy dostali wklepane, a Niemcy nie lubią porażek. Więc inżynierowie Bugatti dostali zadanie, aby zbudować model, który pobije rekord szybkości i tak powstał Bugatti Veyron Super Sport, który dostał nowy pakiet aerodynamiczny, tył został mocniej zabudowany, do tego oczywiście pojawiło się więcej mocy i teraz to 1200 zamiast 1001 koni. No i to wystarczyło, aby rzucić się na nowy rekord, który wyniósł teraz 431,072 km na godzinę i to była średnia z dwóch przejazdów. Tak jest, Bugatti zrobiło to jak należy i z okazji oficjalnego rekordu stworzyli model z mylącą nazwą. Bo nazywa się WRC, co nawiązuje do... No właśnie, że nie, bo WRC nie oznacza tutaj World Rally Championship, ale World Record Car z dopiskiem Edition. No i warto wiedzieć, że model ten pomimo tego, że może rozpędzić się do ponad 430 km na godzinę, to został ograniczony do 415 km na godzinę. Ograniczenie do 415 km na godzinę. To przecież jest jakaś...
Masakra jest jakaś.
No, to jest jakaś masakra. Zresztą tak samo jak ten model. To jest Veyron Grand Sport Vitesse, czyli wersja Cabrio z mocą 1200 koni i to jest wersja WRC Edition.
Tak jest, Bugatti pobiło rekord prędkości z otwartym dachem. Spodziewali się w Bugatti, że ten model pojedzie jakieś 380 km na godzinę. Więc jakie było ich zdziwienie, jak pokazała się ta wartość? 408,84 km na godzinę. Dokładnie tyle pojechali z otwartym dachem, co jest rekordem. Co do tych rekordów, to dzisiaj tylko chciałem o nich wspomnieć, ponieważ byli inni, którzy chcieli pobić Veyrona. Ale to w innym odcinku, bo teraz moim zdaniem najlepsza kolekcja od Veyrona. Le Legende de Bugatti to seria 6 modeli, które odnoszą się do historii marki Bugatti i te modele są naprawdę ciekawe. Pierwszy to Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse Le Legend Jean-Pierre Wimille. Jest to wersja Grand Sport Vitesse, a Vitesse oznacza prędkość, czyli wersja cabrio o mocy 1200 koni. No a Pierre Wimille to facet, który dla Bugatti wygrał dwa razy wyścig Le Mans. Dlatego znajdziesz tutaj wizerunek toru Le Mans, a auto jest niebieskie, bo to barwy francuskich sportowych modeli Bugatti. Kolejny model zwie się Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse Le Legend Meo Constantini. Nawiązuje do kierowcy Meo Constantini, który wygrał słynny wyścig Targa Florio, oczywiście w Bugatti. Dlatego ta wersja także jest niebieska, a pomiędzy siedzeniami znalazła się grafika przedstawiająca trasę Targa Florio. Tak samo jest na tylnym spoilerze. Za to całkowicie inną propozycją było Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse Le Legend Jean Bugatti, a Jan Bugatti to najstarszy syn Ettore Bugatti i to on w 1935 roku stał się szefem firmy i to także on odpowiadał za takie projekty jak Bugatti Typ 57 SC Atlantic, który nazwany był także La Voiture, tak się to pisze. Czyli czarny samochód. I to właśnie do tego modelu nawiązuje wspomniany Veyron. Dlatego jest cały czarny, a niektóre zewnętrzne elementy wykonano z platyny, jak ramkę osłony chłodnicy oraz logo EB z tyłu. Znowu pomiędzy siedzeniami mamy wyszytą sylwetkę typ 57 SC Atlantic. Kolejny model także nawiązywał do rodziny Bugatti. Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse Le Legend Rembrandt Bugatti. Nawiązywał do Rembrandta Bugatti, który był bratem Ettore Bugatti, a facet ten był jednym z największych rzeźbiarzy XX wieku. Dlatego pomiędzy siedzeniami umieszczono wizerunek jego najsłynniejszego dzieła, czyli figurkę tańczącego słonia. Poza tym model ten był pomalowany na brązowy kolor, który miał dwa odcienie.
Piąty już model nie nawiązuje do osoby, ale do samochodu. Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse Le Legend Black Bess. No a Black Bess tak nazywano kiedyś angielskiego konia wyścigowego i tak też nazwano to auto, które miało oficjalną nazwę Typ 18, a model ten był jak Veyron, bo był to kiedyś najszybszy samochód na ziemi. Dlatego wizerunek tego modelu znajduje się pomiędzy siedzeniami, a na boczkach drzwi mamy ręcznie malowany wizerunek samochodu oraz samolotu. No właśnie, co tam robi samolot? Więc model Typ 18, czyli Black Bess, kupił kiedyś Roland Garros. A to był francuski pionier lotnictwa, który choćby w 1912 roku w samolocie Morane Saulnier typ H pokonał Morze Śródziemne. Ostatni z tej kolekcji nawiązuje do słynnego założyciela firmy Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse Le Legend Ettore Bugatti. Tak nazywa się ten model i znajdziesz podpis Ettore na wlewie paliwa. Czy choćby specjalnie przygotowane felgi nawiązujące do ośmioramiennych obręczy z wyścigowego przedwojennego modelu typ 35. Tak właśnie prezentuje się moim zdaniem najlepsza kolekcja Bugatti Veyrona i chyba nie tylko moim zdaniem najlepsza, ponieważ razem wyprodukowano 18 sztuk tych specjalnych wersji, z tym, że każda kosztowała 2,35 miliona euro netto za sztukę. I wszystkie się sprzedały, zanim je jeszcze oficjalnie zaprezentowano. Bugatti Veyron pojawił się w 2005 roku i został zapamiętany jako najszybszy samochód na ziemi. Wyprodukowano 300 sztuk modelu Coupé oraz 150 Cabrio. I w 2015 roku pojawił się ostatni model zwany, a jakżeby inaczej, La Finale. Jak sama nazwa wskazuje, model ten jest ostatnim modelem Bugatti Veyrona i zakończeniem wspaniałej przygody, jaką bez wątpienia jest Bugatti Veyron. No ale każdy koniec to nowy początek i tak w 2016 roku powitaliśmy to. No ale to będzie opowieść na inny LCM, czyli luźne ciekawostki motoryzacyjne. Więc tak wyglądały moim zdaniem najciekawsze wersje Veyrona, ale było ich dużo więcej jednak. Nie było czasu, aby pokazać je wszystkie, bo przecież teraz czas na konkurs i sprawa wygląda tak. Do wygrania są bony, które możesz wykorzystać w sklepie iParts.pl i do wygrania są 3 bony o wartości 100 zł i jeden za 200 zł, czyli 4 osoby mogą wygrać. No ale co trzeba zrobić, aby wygrać? Wchodzisz na stronę iParts.pl i szukasz czegoś, co przydałoby się w Twoim samochodzie na zimę.
Na zimę, bo to konkurs Przygotuj furę na zimę. A potem trzeba wejść na naszego Facebooka, gdzie jest post z konkursem i tam należy w komentarzu napisać, co wybrałeś ze sklepu iParts i dlaczego to by Ci się właśnie przydało. Może wybrać dowolny produkt, nie musi to być coś w tych wartościach 100 czy 200 zł, czyli wartość bonów. Wygrają osoby, które napiszą najciekawsze komentarze. I tutaj chodzi o kreatywność. Ma być z innej perspektywy. Na przykład potrzebuję nowe opony na zimę, aby potem popałować golfa na ręcznym pod Tesco. Ale to podobno nie jest drift. Więc wchodzisz na stronę iParts.pl, link masz na dole w opisie, wybierasz sobie produkt, a potem wchodzisz na naszego Facebooka. Też tam jest link w opisie i wpisujesz nazwę produktu i po co go potrzebujesz. Pamiętaj, musi to być związane z zimą, bo konkurs nazywa się Przygotuj furę na zimę. Jakby co, to zasady konkursu opisane są także na Facebooku. Przypominam, linki masz tam na dole w opisie. No i zanim przeskoczysz na stronę iParts.pl, to pamiętaj, że możesz kupić taki kubek, o taki. A jak to zrobić, tam też na dole wszystko masz w opisie. I pamiętaj, życie jest za krótkie, by co? By jeździć autem, albo nie jeździć autem bez charakteru. Yo! To było głupie. Wlew kroku paliwa.
W lewu kroku. W lewu kroku. <laughs> Pan pójdzie w lewu kroku.
<laughs> Double.
W lewu kroku, potem w prawu kroku.
Yeah. O.